Nie pamiętasz, co ktoś pierdolił 3 dni temu, ale pamiętasz, jak cię wtedy ścisnęło w żołądku, co nie? No temu. Słowa spadają jak liście, vibe zostaje jak blizna, bo mózg nie robi stenogramu, on ci wbija odczucia w psychę jak drzazga. Masz wrażenie, że ktoś był spoko, chociaż nie wiesz, o czym gadaliście. To nie magia, to neurochemia, vibe się trzyma jak lepkie ciastko. W dzieciństwie mózg zapisuje emocje, nie konkretne zdania, bo uczucie to dla niego jak kurwa hasło do wspomnienia. Pamięć afektywna, słyszysz, to brzmi jak żart, ale to twój mózg decyduje, ten typ to plus czy minus vibe. Dlatego możesz być geniuszem i pierdolić złoto, jak ktoś przy tobie czuje napięcie, to się zmyje z twojego konta. Bo komunikacja to nie tylko słowa, to mimika, ton, kontakt, emocjonalna broń gotowa. Twój mózg czyta to wszystko jak kurwa PDF i decyduje zapamiętać pozytywnie czy wyjebać jak śmieć. Więc nie spinaj się na mądre frazesy, jak przy tym bijesz chłodem jak kurwa lodowiec bez ciepłej presji. Ciepło, luz, uwaga, to zostaje w człowieku, a nie to, że rzuciłeś cytat z Einsteina w środku wywodu bez sensu. I dlatego po latach ludzie cię wspominają nie za to, co powiedziałeś, ale jak się wtedy czuli, stary, jak w bajce. Bo emocja to jak zapach, wraca znienacka i nagle jesteś wspomnieniem w ich głowie jak stara piosenka z dzieciaka. Nie zapamiętają twojej prezentacji z roboty, ale jak ich zawstydziłeś, to wbiło się mocniej niż stopa w kloty. I na odwrót, jeśli ktoś przy tobie czuł spokój, to zostaniesz z nim na długo, nawet bez jednego słowa w bloku. Więc chcesz być zapamiętany, daj człowiekowi vibe, bo pamięć to nie notatnik, to emocjonalny drive. Edukurwacja, kurwa, wiadomo.